Dzielny cynowy żołnierzyk. Było sobie kiedyś dwadzieścia pięć cynowych żołnierzyków. Wszyscy byli braćmi, bo urodzili się z jednej starej łyżki. Trzymali na ramieniu broń i prosto głowy. A jakie piękne mieli mundury, czerwono-błękitne. Pierwszym, co usłyszeli na tym świecie, gdy podniesiono pokrywę pudełka, w którym leżeli, był okrzyk: Cynowe żołnierzyki! Tak zawołał mały chłopiec i zaklaskał w dłonie. Dostał żołnierzyki na urodziny i teraz ustawiał je na stole. Podobne były do siebie jak dwie krople wody. Tylko jeden różnił się trochę od innych. Miał jedną nogę, bo odlewano go na końcu i zabrakło cyny. Mimo to stał tak samo pewnie na swej jednej nodze, jak pozostałe na dwóch. I to właśnie on będzie godny uwagi. Na stole, na którym ustawiono żołnierzyki, było wiele innych zabawek, ale najbardziej rzucał się w oczy piękny zamek z papieru. Przez małe okienka można było zaglądać do środka. Na zewnątrz, wokół małego lusterka, stały małe drzewka, a lusterko miało udawać jezioro. Pływały na nim łabędzie z wosku i odbijały się w jego tafli. Wszystko to było śliczne. A najśliczniejsza była panienka, która stała w otwartych drzwiach zamku. Ona też była wycięta z papieru, ale miała na sobie spódniczkę z cieniutkiego batystu i na ramionach wąską niebieską wstążkę jak szarfę. Na środku świecił cekin, tak duży jak cała jej twarz. Panienka rozkładała ramiona, bo była tancerką, a jedną nogę uniosła tak wysoko w górę, że cynowy żołnierzyk w ogóle jej nie dostrzegał i myślał, że panienka ma tak jak on tylko jedną nogę. To byłaby żona dla mnie, pomyślał. Ale jest taka wytworna, mieszka w zamku, a ja mam tylko pudełko i w dodatku jest nas w nim dwudziestu pięciu. To nie miejsce dla niej. Mimo to muszę ją poznać. I wyłożył się jak długi za stojącą na stole tabakierką, skąd mógł wygodnie przyglądać się tej małej, uroczej damie, która wciąż, nie tracąc równowagi, stała na jednej nodze. Kiedy nadszedł wieczór, pozostałe żołnierzyki wróciły do pudełka, a mieszkańcy domu poszli spać. Teraz zabawki zaczęły się bawić. W gości, w wojnę, w bal. Cynowe żołnierzyki hałasowały w pudełku, bo też chciały się bawić, ale nie mogły otworzyć pokrywy. Dziadek do orzechów fikał koziołki, Rysik bawił się z tabliczką. Tak hałasowali, że aż obudził się kanarek i zaczął mówić na dodatek wierszem.
I tylko cynowy żołnierz i mała tancerka nie ruszyli się z miejsc. Ona stała na palcach jednej nogi wyprostowana jak struna, z rozłożonymi ramionami, a on tak samo mocno stał na swojej nodze i ani na chwilę nie oderwał od niej oczu. Nagle zegar wybił dwunastą i trzask! Odskoczyło wieczko tabakierki. Ale w środku nie było tabaki. O nie! Był tam mały, czarny troll. Taka to była sztuczka. Żołnierzu, powiedział troll, trzymaj oczy na wodzy. Ale żołnierz udawał, że nie słyszy. Dobrze, poczekaj do jutra, powiedział troll. Kiedy nastał ranek i dzieci wstały z łóżek, postawiono żołnierzyka na oknie i czy to za sprawą trola, czy też przeciągu, okno nagle się otworzyło i żołnierz poleciał głową w dół z trzeciego piętra. Co to był za pęd? Żołnierz wylądował na swojej wojskowej czapce z nogą zwróconą ku górze, a bagnet utkwił między kostkami bruku. Służąca i chłopczyk zaraz zbiegli go szukać, ale choć niemalże po nim deptali, nie dostrzegli go. Gdyby żołnierz zawołał „Tu jestem!”, na pewno by go znaleźli, ale nie uważał za stosowne głośno krzyczeć, skoro był w mundurze. Naraz zaczęło padać. Krople deszczu leciały coraz gęściej, zrobiła się porządna ulewa. Kiedy minęła, zjawiło się dwóch chłopców z ulicy. Patrz! Zawołał jeden. Cynowy żołnierzyk! Niech sobie popływa. Zrobili z gazety łódkę, wsadzili do niej żołnierza i zaraz popłynął z biegiem rynsztoka. Chłopcy biegli obok i klaskali w ręce. Boże, jakie fale były w tym rynsztoku, jaki silny prąd. No tak, przecież lało jak z cebra. Papierowa łódka huśtała się w górę i w dół, a czasem tak gwałtownie skręcała, że żołnierz cały drżał. Pozostał jednak niewzruszony. Nic po sobie nie pokazał, patrzył prosto przed siebie i trzymał broń na ramieniu. Nagle łódka wpłynęła pod długą kładkę. Zrobiło się tak ciemno, jak w pudełku. Dokąd też mnie niesie? Myślał żołnierz. Tak, tak, to przez tego trola. Ach, gdyby tak chociaż ta panienka siedziała tu w łódce, to mogłoby sobie być nawet dwa razy ciemniej. Nagle pojawił się wielki szczur wodny, który mieszkał pod kładką rynsztoka. Paszport masz? Spytał. Pokazuj paszport! Ale żołnierz milczał i jeszcze mocniej ściskał broń. Łódka popłynęła dalej, a szczur za nią. Ha, jak zgrzytał zębami, jak krzyczał do słomek i patyków. Zatrzymać go! Zatrzymać! Nie zapłacił cła! Nie pokazał paszportu!
Lecz prąd był coraz silniejszy i silniejszy. Żołnierz już widział światło dnia na końcu kładki, ale usłyszał też jakiś szum, który łatwo mógłby przerazić najodważniejszego człowieka. Pomyślcie tylko, tam gdzie kończyła się kładka, rynsztok wpadał wprost do wielkiego kanału. Dla cynowego żołnierzyka mogło to być tak samo niebezpieczne, jak dla nas żeglowanie w dół wielkiego wodospadu. Był już teraz tak blisko tego miejsca, że nie mógł się zatrzymać. Łódka runęła do kanału. Biedny żołnierzyk z całych sił trzymał się prosto. Nikt nie mógłby powiedzieć, że choć mrugnął okiem. Łódka obróciła się w kółko trzy, cztery razy i po brzegi napełniła wodą. Musiała zatonąć. Żołnierz stał po szyję w wodzie, a łódka coraz bardziej się zanurzała. Coraz bardziej rozmiękał papier. Woda zalewała żołnierzowi głowę. I wtedy pomyślał o małej, uroczej tancerce, której już nigdy nie miał zobaczyć. A w uszach zabrzmiały mu słowa: do boju, żołnierzu, do boju, posmakujesz śmierci w znoju. Wreszcie papier rozpadł się i żołnierz wpadł do wody. Ale w tej samej chwili połknęła go wielka ryba. Och, jak w niej było ciemno. Jeszcze gorzej niż pod kładką. I do tego jeszcze jak ciasno. Lecz żołnierz był niewzruszony i leżał jak długi, trzymając broń na ramieniu. Ryba kręciła się w wodzie, wykonywała okropne, najokropniejsze ruchy. W końcu znieruchomiała, coś ją przeszyło jak błyskawica. Zajaśniało mocne światło i ktoś głośno zawołał: Cynowy żołnierzyk! Rybę złowiono, przyniesiono na targ, sprzedano i znalazła się w kuchni, gdzie kucharka rozcięła ją wielkim nożem. Dwoma palcami chwyciła żołnierzyka w pasie i zaniosła do pokoju. A tam wszyscy chcieli zobaczyć tę niezwykłą istotę, która podróżowała w brzuchu ryby. Ale on wcale nie był dumny. Postawili go na stole, a wtedy, o jakie dziwne rzeczy zdarzają się na tym świecie, okazało się, że znalazł się w tym samym pokoju, w którym mieszkał przedtem. Zobaczył te same dzieci i te same zabawki na stole i piękny zamek ze śliczną tancerką. Ciągle jeszcze stała na jednej nodze, a drugą trzymała uniesioną wysoko w górze. Ona też była niezłomna. Wzruszyło to żołnierza. Mało co nie rozpłakał się cynowymi łzami, lecz nie uchodziło. Patrzył na nią i ona patrzyła na niego, ale nie wypowiedzieli ani słowa. W tej samej chwili jeden z chłopców chwycił żołnierza i zupełnie bez powodu rzucił go wprost do pieca.
To na pewno sprawka trola z tabakiery. Cynowy żołnierzyk stał w blasku płomieni i czuł straszliwy żar. Nie wiedział, czy to żar prawdziwego ognia, czy ognia miłości. Zupełnie stracił kolory, ale czy to się stało w czasie wędrówki, czy ze smutku, tego nikt nie potrafił powiedzieć. Patrzył na panienkę. Ona patrzyła na niego i czuł, że się topi, lecz wciąż jeszcze stał niezłomny i trzymał broń na ramieniu. Wtem otworzyły się drzwi, wiatr porwał tancerkę i poleciała jak sylfida wprost do pieca, do żołnierza. Stanęła w płomieniach i już jej nie było. Wtedy cynowy żołnierzyk stopił się do końca. Gdy nazajutrz pokojowa wybierała z pieca popiół, znalazła go w postaci małego cynowego serduszka, a z tancerki został tylko spalony na węgiel cekin.